Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, czym jest sieć TOR i jak się do niej dostać. Zanim jednak to zrobimy, musimy rozwiązać dylemat pewnego agenta służb specjalnych. Tu jest nasz agent, który zlokalizowany jest na terytorium obcego, bardzo wrogo nastawionego do naszego kraju państwa. Nasz agent właśnie wszedł w posiadanie ściśle tajnych plików secret, które zawierają po pierwsze plany inwazji na nasz kraj, a po drugie listę słabych punktów w infrastrukturze krytycznej danego wrogiego kraju. To, co musimy zrobić, to jak najszybciej przesłać dane pliki do naszej siedziby, do naszych ludzi, czy też zaploadować to na nasz serwer www. Pomiędzy tajnym agentem a naszą siedzibą jest sieć urządzeń. To są urządzenia, tak aby było jasne, które połączone są ze sobą w ten sposób, czyli nic innego jak internet. Jakie opcje ma nasz agent? Pierwsza opcja, prawdopodobnie najbardziej oczywista, najzwyczajniej w świecie wysłanie plików za pomocą skrzynki mailowej albo zaploadowanie ich bezpośrednio na nasz serwer www, czyli pliki są niezaszyfrowane. No jest to pewnie najłatwiejsza opcja, ale ma bardzo poważne konsekwencje. Jeżeli pliki zostaną przechwycone, jeżeli połączenie zostanie skompromitowane, to po pierwsze obcy wrogi kraj będzie mógł te pliki przeczytać, po drugie zmanipulować, a po trzecie zdemaskuje naszą lokalizację. Natomiast nasz agent ma jeszcze inne misje do wykonania, tak więc tej opcji raczej nie chcemy, jest zbyt ryzykowna. Inna opcja, którą mamy, to jest skorzystanie z VPN, Virtual Private Network. Taki serwer ma swój klucz, którym możemy taką wiadomość zaszyfrować. To jest opcja numer 2. Wiadomość zostaje przesyłana przez taki serwer VPN do naszej siedziby. Opcja o wiele lepsza, wiadomość jest zaszyfrowana. Natomiast jeżeli dany serwer jest skompromitowany, powiedzmy współpracuje z obcym krajem, no to znowu nasza wiadomość może być łatwo rozczytana, zmanipulowana, co jest pewnie jeszcze gorsze. Natomiast my zostaniemy zdemaskowani, no i znowu wracamy do punktu wyjścia. O ile rozwiązanie jest lepsze, o tyle nie gwarantuje nam powodzenia. No ale jest jeszcze opcja trzecia. Możemy skorzystać z serwerów, które mają zainstalowane aplikację TOR.
Czyli znajdują się w sieci TOR. Powiedzmy, że to będzie ten, ten i ten serwer. Każdy z tych serwerów posiada swój klucz, którym taką wiadomość możemy zaszyfrować. Ten posiada klucz K3, ten klucz K2, a ten klucz K1. To, co robimy, to naszą wiadomość początkowo szyfrujemy za pomocą klucza K3, następnie szyfrujemy ją za pomocą klucza K2, a następnie na końcu szyfrujemy ją za pomocą klucza K1. Kolejnym krokiem, jaki wykonujemy, to przesyłamy tą zaszyfrowaną wiadomość do serwera K1, który jest w stanie rozszyfrować tylko pierwszą warstwę oraz adres następnego serwera, gdzie ma przesłać tą wiadomość, czyli K2. To, co serwer K2 jest w stanie zrobić, to rozszyfrować swoją warstwę, tą, oraz wie, gdzie ma przesłać dalej tą wiadomość, czyli wie, że ma ją przesłać do serwera K3. Dopiero serwer K3 jest w stanie rozszyfrować ostatnią warstwę i przesłać plik w miejsce docelowe. Jeżeli serwer K3 zostanie skompromitowany przez wrogi kraj, to będzie wiadomo, jaka jest zawartość tej wiadomości, natomiast nie będzie wiadoma lokalizacja, skąd ta wiadomość przyszła. Będzie wiadomo tylko, że pochodzi z K2, natomiast ani K1, ani my będziemy niewidoczni. Jeżeli zostanie skompromitowany serwer K1, to jedyne, co będzie widać, to będzie widać zaszyfrowaną wiadomość trzema kluczami, będzie widać, kto ją wysyła, natomiast nie będzie widać, dokąd ona, gdzie jest miejsce docelowe, czyli znowu transmisja jest bezpieczna. Jeżeli zostanie skompromitowany serwer K2, no to będzie widać tylko i wyłącznie zaszyfrowaną wiadomość oraz to, że pochodzi z serwera K1 oraz K3. Tym samym w znaczący sposób zwiększyliśmy bezpieczeństwo transmisji danych pomiędzy naszym agentem a jego bazą i można powiedzieć, że w dużym stopniu rozwiązaliśmy jego dylemat. Co się okazuje? Nie tylko jego dylemat, ponieważ rozwiązaliśmy również dylemat przykładowo człowieka, który siedzi w Chinach, ma część witryn internetowych takich jak Facebook poblokowana i w normalny sposób za pomocą normalnej transmisji nie jest w stanie się do niego zalogować. Natomiast jeżeli skorzysta z sieci TOR, będzie tylko jej widoczne, jedyną rzeczą, jaką będzie widoczne, to jest to, że komunikuje się z serwerem K2, natomiast bez problemu przedostanie się do serwera K3, do innych serwerów, a tym samym przedostanie się do serwera Facebooka i z takiego choćby Facebooka będzie w stanie skorzystać. Ale rozwiązaliśmy problem nie tylko człowieka z Chin. Rozwiązaliśmy również problem każdego, kto siedzi podłączony do sieci publicznej Wi-Fi w kawiarence, na lotnisku, w wielu miejscach publicznych i dla przykładu chce się zalogować i dokonać ważnej transakcji internetowej w swoim banku. Jeżeli komunikuje się bezpośrednio z internetem, wiadomością czy komunikacją niezaszyfrowaną, no istnieje pewne ryzyko, że takie połączenie zostanie przechwycone. Natomiast jeżeli komunikuje się przez sieć TOR, taka transmisja jest o wiele bardziej zabezpieczona, czyli nie tylko secret agent, nie tylko człowiek w Chinach czy w Iranie, ale również każdy inny zwykły obywatel, tak jak my, który chce w bezpieczny sposób skorzystać z serwerów www, może do tego wykorzystać sieć TOR. Bardzo ważnym elementem sieci TOR są oczywiście serwery, na których oprogramowanie TOR jest zainstalowane, które służą do transmisji danych. Nie jest to jedyny komponent sieci TOR, mianowicie aby dostać się do tej sieci, trzeba dysponować odpowiednim oprogramowaniem. Najbardziej popularnym oprogramowaniem, które służy do komunikacji z siecią TOR, jest przeglądarka Firefox zmodyfikowana, która nazywa się tor browser. Są również inne oprogramowania, ale dzisiaj o tym nie będziemy rozmawiać. Jest jeszcze trzeci komponent sieci TOR. Mianowicie w scenariuszu, który rozrysowaliśmy, jest pewne słabe ogniwo. Mianowicie ten serwer docelowy znajduje się poza siecią TOR, tak więc wiadomość musi zostać rozszyfrowana. Jeżeli chcielibyśmy zapewnić jeszcze większe bezpieczeństwo, to taki serwer powinien również mieć zainstalowaną aplikację TOR, czyli znajdować się w sieci TOR i cała wiadomość byłaby aż do końcowego elementu zaszyfrowana. To powoduje, że ryzyko, że ktoś na ostatnim kroku ją z nas zdemaskuje, jest praktycznie zerowe. Ma to również ze sobą pewne implikacje. O ile na większość standardowych stron www, takich jak com, pl, EU, możemy dostać się za pomocą zwykłej przeglądarki internetowej, taką jaką jest Chrome, czy taką jaką jest Safari. Dodatkowo możemy w całkiem bezpieczny sposób dostać się na te strony za pomocą tor browser, to na strony serwerów, które znajdują się w sieci TOR, takich jak w tym scenariuszu ten serwer www, nie możemy się dostać za pomocą żadnej innej przeglądarki niż tor browser, natomiast strony www, które są zlokalizowane w sieci TOR, mają końcówkę nie com, nie pl, nie eu, a końcówkę onion.
Potocznie nazywane dark web, czy bardziej prawidłowo Hidden Services. I to jest trzeci komponent. Pierwszy komponent są aplikacje, które służą do wejścia do sieci Tor. Drugi są to serwery, które umożliwiają nam transmisję. Trzeci komponent są to serwisy zlokalizowane w sieci Tor, tak jak serwer www z rozszerzeniem Onion, na temat których również będziemy rozmawiać, jednak nie dzisiaj. Natomiast suma tych trzech komponentów to jest to, co rozumiemy pod słowem Tor. Tor natomiast znaczy the Onion Router, czyli jeżeli spojrzymy na sposób, w jaki szyfrowana jest wiadomość i w jaki sposób poszczególne serwery zdejmują poszczególne warstwy tego szyfru, możemy porównać to do cebuli. Dobrze, to co dzisiaj zrobimy, to spojrzymy na to, jak wygląda przeglądarka Tor Browser oraz skąd możemy ją pobrać. Całość opisu projektu Tor znajdziemy na stronie www.torproject.org. Znajduje się tam bardzo dokładna dokumentacja całego projektu. Krótki opis, dlaczego warto ściągnąć przeglądarkę Tor Browser, czyli po prostu zacząć korzystać z sieci Tor, ale również będziemy mogli w bardzo łatwy sposób pobrać taką przeglądarkę na nasz komputer, na różne platformy. Ja taką przeglądarkę mam już pobraną, tak więc uruchommy i zobaczmy, jak wygląda. Chwilę trwa podłączenie do sieci Tor. Ona niewiele się różni od standardowego Firefoxa. Posiada kilka dodatkowych informacji, jak to, że jesteśmy połączeni z siecią Tor, jak to, czy strona jest bezpieczna, czy nie. No i za jej pomocą możemy wejść na wiele standardowych stron, takich jak facebook.com i korzystać z takiego Facebooka. Przeglądanie internetu za pomocą tej przeglądarki jest z jednej strony o wiele bezpieczniejsze, z drugiej strony jest wolniejsze. W zależności od obciążenia sieci, pory dnia, to może zająć więcej czasu. Obecnie szacuje się, że jest około miliona użytkowników Facebooka, którzy logują się do niego właśnie przez sieć Tor z przeglądarki Tor Browser. Podejrzewa się, że są to głównie ludzie z takich krajów jak Chiny czy Iran, którzy nie mają innej możliwości połączenia się z Facebookiem. Możemy sprawdzić naszą lokalizację. Z faktu, że łączymy się przez sieć Tor, serwer końcowy może być w różnym kraju. No chwilę to zajmuje. I My Location. Zobaczmy, gdzie tym razem znajduje się serwer końcowy, z którego dokonujemy połączenie. Holandia, Netherlands, w Amsterdamie. Oprócz tego, że możemy przeglądać regularne, standardowe strony www, takie jak facebook.com, no możemy wejść do serwisów, do serwerów umieszczonych w samej sieci Tor, które będą miały rozszerzenie końcówkę Onion.
Przykładem takiego serwisu jest serwis wiki, Hidden Wiki. Wygląda on tak. Są to informacje, które w dużej mierze nie znajdziemy na standardowych stronach wiki, ale o Hidden Services porozmawiamy kiedy indziej. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do subskrypcji kanału. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.